Ja, ale fajnie. Zawsze ten pasek się tutaj po prostu ciąga wszędzie. Mamy ducha w aucie. Otwiera. Albo zamyka. Zobaczcie, to jest nasz drążek zmiany biegów, a teraz... I teraz jest tak, zobaczcie.
Oby, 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 oby w trasie. Oby, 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 oby w trasie. Oby, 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 oby w trasie.
Niektórzy z Was na pewno pamiętają, jak 8 miesięcy temu wymienialiśmy auto. Pokażę Wam filmik tutaj na górze. Wymienialiśmy naszego vana na traka i byliśmy super zadowoleni z tego traka, ale większość z Was zaczęła mówić, że o, ale to czemu to jest w manualu, powinieneś wziąć sobie automat. Nie jestem jakoś przekonany do aut w automacie, jeszcze nie dorosłem do automatu. Ale w międzyczasie, słuchajcie, w naszym aucie zaczęło coś się dziać z ekranem. I mamy ducha w aucie. Nie wiem, czy będę w stanie Wam to pokazać. Co się dzieje? To się dzieje to, że czasami w tym ekranie mamy ducha i po prostu jak sobie jadę, to na przykład zaczyna mi się naciskać mapa. I na przykład zaczyna mi się naciskać opcje mapy, mi wychodzą cały czas po prostu, non-stop. Albo na przykład jak słuchamy coś na Spotify'u, to Spotify zaczyna przełączać na library. I na przykład już nic nie widzę, co gram, bo tam powinien być fajny ekran, na przykład taki sobie, co tam jest odtwarzane, a tu zaczynają mi się dziać cuda. Ostatnio miałem tak, że z kimś rozmawiałem i auto mi samo przełączało, wyłączało mi tryb głośno mówiący. Ja absolutnie nie mogłem się dogadać. Więc jest to bardzo wkurzająca opcja. I słuchajcie, powiem Wam na ten temat więcej. Byłem w serwisie już z tym 3 razy, 3 albo 4 razy. Za pierwszym razem posprawdzali, stwierdzili, no jest jakiś tam moduł zepsuty. Oczywiście zamówili moduł, poczekałem, nie wiem, miesiąc czasu, bo pojechałem znowu, moduł wymienili. Wróciłem do domu, okazało się, że po 3 dniach zaczęło dziać się dokładnie to samo. Więc do nich zadzwoniłem, znowu pojechałem, znowu posprawdzali i stwierdzili, że no nie wiedzą, co tam jest. Posprawdzali, coś tam powymieniali i dalej jest do niczego. Teraz ostatnio miałem jechać następny raz, czwarty, po to, żeby znowu sobie coś tam przepatrzyli, czy to jest to, czy nie to i prawdopodobnie ekran do wymiany. I znowu trzeba czekać miesiąc czasu na to, żeby oni to sprawdzili. Potem jak sprawdzą, jak dojdą do tego, że to jest prawdopodobnie ekran, bo za pierwszym razem nie wiedzieli, że to może być ekran, więc zamówią to i znowu za miesiąc czasu będzie ekran. Więc mam to gdzieś. A jako że jest Brexit i niczego nie ma, po prostu są braki w Wielkiej Brytanii we wszystkim i między innymi są też braki w autach.
Przez to, że są braki w autach, to auta, które już są używane, zyskują na wartości. Dzięki temu na przykład 2 tygodnie temu wymieniliśmy sobie naszego małego Focusa na nówkę sztukę. Teraz przyszedł czas na wymianę też Rangera. Tyle, że Focus ma już 2,5 roku, to już był czas na wymianę, a Ranger ma 8 miesięcy, więc wyszło, że dlaczego nie. A jak już wymieniać, to wymieniać na automat, no bo dlaczego wymieniać na ten sam? Więc zamiast jeździć i wymienić wyświetlacz, wymieniam całe auto. Więc właśnie się zabieram za sprzątanie tego. Opróżnić go muszę, pościągać wszystkie maty gumowe, które ja już kupiłem i takie inne rzeczy, dlatego że jutro, słuchajcie, z samego rana o 10 jadę wymienić te auta, więc jadę tym, tego zostawię na Wospersie i będę brał nowego. Nowym od razu jadę po przyczepę, także będzie fun. I przyczepę przywożę pod dom i pojutrze jedziemy do Kornwalii, na sam koniec na Marizon. Także pogoda, z tego co wiem, ma padać, jak zwykle, ale zobaczymy. Więc zobaczymy, jak się też uda przejażdżka nowym autem. Nie chciałem go odbierać w środę, bo jakby coś się tam stało i by się <laughs> zepsuł, jak to te auta się psują prosto z fabryki. Więc stwierdziłem, że jutro odbiorę przyczepę, pojadę, zobaczymy, jak się nic nie zepsuje, to jest szansa, że dojedziemy do Kornwalii z powrotem. Także co? No także to jutro Wam oczywiście dam znać, pokażę Wam, jak wszystko wygląda. Teraz się powoli zabieram za sprzątanie. A zobaczcie jeszcze, co mam. Jutro już będzie nowsza, także jutro Wam pokażę, jak to wygląda. Słuchajcie, a najbardziej wkurzająca rzecz w tym aucie to jest to. Jest to, że tutaj jest pasek, słuchajcie, który trzeba ciągnąć, żeby zamknąć tego szatera. Zawsze ten pasek się tutaj po prostu ciąga wszędzie. Zawsze jak coś kładę, leży to na nim i wkurza. No i szybka zmiana. Już Magda podjechała, zaparkowała. Także trak już odstawiony. Jeszcze Wam pokażę może później, jakie lusterka nowe kupiłem. Słuchajcie, kupiłem duże lusterka Milenco, bo małe się nie sprawdzają. Małe kupiłem ostatnim razem i nic w nich nie widziałem, nie byłem zadowolony, sprzedałem je od razu. Teraz kupiłem duże, więc będziemy je testować jutro już na nowym aucie. Bo stare, które Wam kiedyś też pokażę, rysowały mi trochę lusterka, miały takie gumy zakładane od tyłu i lusterka były trochę porysowane, więc też mnie niefajne to było. Więc teraz będą super eleganckie, takie No dobra, słuchajcie, lusterka w międzyczasie Wam jeszcze pokażę. Lusterka, o których mówiłem, są po prostu super. Zobaczcie, stare nasze lusterka wyglądają tak. Jak możecie zobaczyć, lusterko auta wchodzi tutaj i z tyłu zaczepia się je pasami. Oj.
Z tyłu zaczepia się pasami. Więc mamy coś takiego. Jest to spoko rozwiązanie, tylko że te gumowe pasy, niby to guma, ale w końcu zaczyna ci rysować lusterko i mnie to wkurza, bo nie lubię, jak mi coś niszczy. Kupiłem lusterka, takie jak Wam za chwilę pokażę tutaj, Milenco, ale były za małe. Nie widziałem w nich tyle, co chciałem, po prostu były jeszcze mniejsze od tych. Sprzedałem je za chwilę i stwierdziłem, że poszukam lusterek większych troszkę. Milenco, ta sama firma, ma jeszcze takie giganty. Zobaczcie, taki gigant. Jak się znajomy uśmiał, mówi lusterka jak od stara. Są, oprócz tego jeszcze są wyprofilowane troszkę, jest trochę łódka, żeby w nich jeszcze było więcej widać. Super, wydaje mi się, że też są chyba delikatnie przyciemnione. Słuchajcie, i co najważniejsze, to, że kupiłem je od starszego pana, który zrezygnował z karawaningu już na stałe i sprzedał mi je za, uwaga, 10 funtów. Tada! Jakbym chciał kupić takie w sklepie, zapłaciłbym 35 funtów za sztukę. 70 funtów. No i słuchajcie, nadszedł ten dzień. Jest 9:30 rano. Jadę odebrać nowe auto. A więc pokażę Wam magię telewizji. Zobaczcie, to jest nasz drążek zmiany biegów, a teraz... I teraz jest tak, zobaczcie. Super nowa gałka zmiany biegów. Już jesteśmy w nowym aucie, które wygląda dokładnie tak samo. Auto, jak widzieliście, już odebrane. Co najfajniejsze, to jest to, że przyczepka już też podpięta. Zobaczcie, prezentuje się tak samo, jak się prezentowało. <laughs> Zmian tutaj żadnych nie ma, ale zobaczcie, to już jest też zrobione. Nowa rejestracja. Proszę. Oficjalne otwarcie. Przyczepka już też zapięta. A, jeszcze Wam coś pokażę. Kojarzycie, jak Wam wczoraj mówiłem, co mnie najbardziej wkurza w tym aucie? Wkurzało mnie najbardziej to, że trzeba tą klapę cały czas ciągnąć, ciągnąć, żeby się otworzyła. Tu był ten sznurek, który wiecznie mi pod coś podchodził. To jest na razie jeszcze pusto, muszę pojechać do domu go zapełnić, ale zobaczcie. Teraz mam magiczny przycisk, który po naciśnięciu mi sobie tutaj elegancko klapę zamyka. Proszę. Albo otwiera, albo zamyka, albo otwiera, albo zamyka, albo otwiera.
Albo zamyka. Super, mogę tak cały dzień się normalnie bawić. Założyłem już nowe lusterka, które są super duże. Muszę je zaraz poustawiać i zobaczycie, jak w nich będzie widać. Ale bardzo mi się podobają. Ja, ale fajnie. Zobaczcie, po prostu w końcu widzę wszystko w tym lusterku i no jest niesamowite. Ono jest jeszcze, słuchajcie, wypukłe trochę tutaj na środku, więc ma bardziej ponaciągane te, ale jest po prostu ja. W końcu widzę to, co powinienem widzieć. Na razie w drugim nie widzę nic. Muszę je ustawić dopiero. Słuchajcie, w końcu trafiłem na super lusterka. Znajdę link do nich jakiś i pokażę Wam je tutaj w wideo poniżej, bo są po prostu super.
Oby, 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 oby w trasie.
No i słuchajcie, auto odebrane. Już jak możecie zobaczyć, posłanie Molly już wsadziłem do środka. To mi bardzo pasuje, fajne. Może się przyzwyczaję, może nie, zobaczymy. Powiem Wam za jakiś czas. Na razie jest fajnie. Przeciągnąłem przyczepkę pod dom. Tutaj już sobie stoi. Właśnie ją zacząłem pakować. I to chyba by było tyle na dzisiaj. Jutro jedziemy, słuchajcie, do Kornwalii Marazion. Koło Penzance, niedaleko. Pogoda jak zwykle ma się popsuć, więc ma padać. Zobaczymy, jak będzie. Dzisiaj jest pięknie, jest akurat tak nie za gorąco, jest 21 stopni, ale dość duszno, więc jest tak odczuwalne, chyba jest dużo więcej. Mam nadzieję, że koło St. Michael's uda się popływać trochę na supie. Mam nadzieję, że połazimy po tamtejszych plażach, bierzemy nosidełko, ale mało i także wsadzimy małą w nosidełko i będziemy chodzić gdzieś tam. Także zobaczymy, co to będzie. No, także to na tyle z dzisiaj. Powiedzcie mi, czym wy jeździcie i czy wam się lepiej jeździ automatem, czy wam się lepiej jeździ manualem. Manuale to chyba takie zawsze za dzieciaka się mówiło, o manual nie dość, że mniej pali, to jeszcze szybciej się zmienia biegi, ale to już chyba nie jest tak do końca. Tutaj jest, słuchajcie, 10-biegowa skrzynia biegów. Ja nie wiem, jak ona to robi, że nadąża zmieniać wszystkie te biegi, ale chodzi dość fajnie. Z tego, co się dzisiaj przejechałem, zrobiłem 9 mil. <laughs> Więc nie za dużo. Dobijemy jutro setkę, więc na pewno będę wiedział coś więcej na ten temat. Do zobaczenia jutro z drogi. Jak zwykle łapka w górę, komentarz, zostawcie po sobie znak, napiszcie mi, czym wolicie jeździć, czy automatem, czy manualem. I trzymajcie się, do zobaczenia w następnym vlogu.